Skończyło się paliwo w myjce, musiałem zejść, natomiast nie ma tego złego, ponieważ mogę wam pokazać, jak dużo syfu jest po myciu dachu. Patrzcie, wszędzie leży mech. Dodatkowo, no nie mam gdzie odjechać autem, dlatego jest ono całe w takim stanie, jak widzicie. Ale oczywiście wszystko to umyjemy i wam pokażę. Nie mam zielonego pojęcia, czy to ujęcie wyjdzie, no bo patrzcie, z przodu jest słońce i pewnie się odbija od dachówki, no ale zobaczymy. Dolewamy paliwko i ciśniemy.
Hej, witam Was, tutaj Dominik. Tak jak widzieliście w poprzedniej części filmu, mamy kompleksowe zabezpieczenie dachówki. Wszystko już umyte, wyschnięte, gotowe pod zabezpieczanie. Do tego maszyna także w gotowości. Dałoby się to wykonać w ciągu jednego dnia, natomiast nie chciałem, żeby spalił mi się płyn. Było około, nie wiem, 37-8 stopni w cieniu, więc no, byłoby ciężko. Zwłaszcza że słońce przeszło na tą część, no i grzało niestety na naszą powierzchnię. Tak to wygląda. Lecimy po kolei, no i do południa powinniśmy być gotowi.
Po dachówce świeci słońce, natomiast tak to wygląda z daleka. Muszę uciekać, bo jedzie samochód. <laughs> Tak to wygląda z daleka, zobaczcie, delikatnie nam się błyszczy. Odcień oczywiście też został ożywiony. Podejdziemy jeszcze z bliska, żeby pokazać Wam, że wspólnie zablokowaliśmy też chłonność tej dachówki. Gazowana woda, więc lekko się pieni, natomiast zobaczcie, nic nam już tutaj nie wsiąka. Więc ja już Wam za dzisiaj dziękuję. Piję wodę, uciekam na kolejne zlecenie. Dzięki, trzymajcie się, cześć.